Hej, hej, z tej strony Wiki. Witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj będę kontynuowała Romantic Club Poluje na ciebie. Przepraszam was, że nie nagrałam go wcześniej. Kontynuacji, ale mi się coś stało <coughs> z telefonem. Był w naprawie trochę. Musiał specjalisty. No. A w ogóle jak kasznę czasami, czy kichnę, to <coughs> przepraszam, ale jestem chora. Ogólnie idę na zabieg, a w poniedziałek już będę w szpitalu, tylko jak coś to będę wrzucała na a filmy z relacji, jak tam u mnie. Jeśli ktoś was ciekawi, nazywam się jak coś Mami Maluje, więc zapraszam serdecznie. A dzisiaj tak niespodziewanie zachorowałam, bo nagle jadę do szpitala. Więc nie wiem, czy nawet pojadę, przez to, że mam tak katar i <clears throat> kaszel. Ale nie przedłużając, zacznijmy. Bo przedłużam tylko i przedłużam. Dawaj, dawaj. <coughs> Okej. Ogólnie jestem w ogóle dalej niż byliśmy. I za to też was przepraszam. Ale nie wiem, tak jakoś się coś tamtego i jesteśmy dalej niż powinno być. Ale nic, spokojnie się nie działo. Tylko ten człowiek, człowieka, którego przejechałam, okazał się tym Aleksandrem, czyli przyrodnim, czy jakoś <coughs> kuzynem Fryderyka. Fryderyk to jest taki facet, który przyjechał w interesach do cioci Anety. No. I to jest ten młody człowiek i on się nazywa Aleksander. A ogólnie też posłuchałam gadaniny w gabinecie cioci z jakimś gościem. Nie ma nic aż ciekawego takiego. Dobra, no nie przedłużam naprawdę, bo pewnie już się nudzicie, już wyłączyliście, bo robię nudy. Ale dobra, zacznijmy. Coś w tym gościeja, bo ja tu spytałam, czy <clears throat> wychowała go stado dzikich królików. No. I on coś w tym gościeja. Fryderyk nalał uśmiech szeroko i głośno. Swojemu protegowanemu, tak, protegowanemu, bo nie wiem jak, nie pamiętałam, jak to się mówi, takie trudne słowo, nie?
Przywitał Martin, wnosząc pierwsze danie. A oto i świąteczny obiad. A przepraszam was za te dźwięki, ale moja siostra tutaj siedzi i trochę hałasuje z kredkami. Więc sorki, jeśli przeszkadza, to naprawdę przepraszam. No, dobra, zacznijmy. A oto i świąteczny obiad. Wszyscy ożywiili się, zaczęli siadać na miejsca. Usadowiła się po prawej stronie ciotki, starając się nawet nie patrzeć na Aleksandra. <clears throat> <coughs> Przepraszam. Za to on pożerał twój profil uważnym spojrzeniem. Tak, trzeba się oderwać jedzenie. Co mamy na obiad? Rostef z warzywami, do mięśniaków mięs. Co mamy na obiad? Brukselka z wegetarianką. A coś jeszcze? Uuu, słodki pudding. Chce się czegoś słodkiego. <coughs> Wiecie, uwielbiam słodycze może. <coughs> Nie wiem, czy tak brukselka. A dobra, tam pudding sobie zjemy. Skoncentrowała się na jedzeniu, starając się nie patrzeć na nikogo. Zanim Najgorszy ze wszystkich. Nie będę zdradzała, dlaczego najgorszy ze wszystkich. Ale wieszcie co? Wzięła łapę i taką... Bo już nieraz gram w Nadzieję już jest od początku, nie? Znam to wszystko na pamięć, dlatego... A ty się dowiecie dlaczego później. Dobra. Zanim zaczniemy, chciałbym przypomnieć, po co się tu dziś zebraliśmy. <clears throat> Maryka, jesteś ulubienicą Anty, Jezus Maria. Bez przesady, co? Dobra, proszę wnieść pierwszy toast za swoją ciocię. Posłuchaj, ulubienica. Wszystkie spojrzenia skierowały się na siebie. Ciebie. <coughs> Tylko z niedozwoleniem uniosła brew, zerkając na brata. Hu, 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 masz przerąbane, ty parszywy parówku. Mojej zakrztusiła się przygotowana na taki rozwój sytuacji. <coughs> Boziu, jak niezręcznie, za co wujku Harlesie? Nie, on nie jest Harles i nie twój wujek, tylko zły człowiek. <clears throat> Trzeba było wstać, starając się zyskać na czasie i gorączkowe myśli toast. Za co mam <clears throat> pić toast? Za zdrowie cioci, za rodzinę, <clears throat> powodzenia w biznesie.
No, może za rodzinę, tak, za wszystkich. Kochana ciocia Aneta, jesteś głównym filarem naszej rodziny. Jesteś silna duchem i trzymasz nas razem bez względu na wszystko. Nawet podczas silniejszych burz. Wznieś kieliszek za to, nie, że po pierwsze nie powinno być, żeby nasza rodzina z tobą na czele wciąż żyła szczęśliwie. Wszyscy zgodnie podnieśli kieliszki. Usiadłaś, czując, jak rumieniec zalewa cię po same uszy. To był najgorszy i najbardziej niezręczny toast w moim życiu. Zły człowieku, zrobiłeś mnie. Nie wiem, że to jest Harles, ale zły człowieku, zrobiłeś mnie. A ten się gapi na mnie. Jezus, co? Przywalę ci? Ci co? Przywalę ci? W tą buzię twoją? Kurde, jak chcesz, to mogę. Nie ma sprawy. A ty co się gapisz? Bu? No właśnie, a co się gapisz? No. Znowu utkwiłaś wzrok w swoim talerzu, ze wszystkich stron donosiło się dzwonienie sztućców porcelany. Po zaspokojeniu pierwszego głodu wszyscy zaczęli rozmawiać. Dante i Elza dawali sobie wzajem znaki, mrugali do ciebie z drugiego końca stołu. Aleksander cicho dyskutował o czymś z Fryderykiem, a ciocia kłóciła się z Charlesem. O akcję. Właśnie to jest ta akcja w gabinecie, a Jezus. Rozumniłaś się, poczułaś jak obfity obiad. Kilka <laughs> kieliszków wina relaksują każdy mięsień w jej ciele. Gwar głośno usypiał. Gdzieś na granicy słuchu rozlał się głośny telefon. Jesteś pewnie bardzo zmęczona, Maryka. Może. Tak jak w realu jestem zmęczona. <coughs> Spałam przez kaszel do drugiej nocy. Nieco, ale to nic. Do wieczora wytrzymam, ciociu. Dlaczego zaprosiłaś tak mało gości? O, chciałam spędzić ten wieczór w rodzinnym kręgu. Ale przepraszam. Fryderyk, Aleksander to nie są twoi kuzyni, siostrzeńcy, braci. Pamelka. Możesz przyciszyć? Dobra, przycisza, dziękuję. O, chciałam spędzić ten wieczór w rodzinnym kręgu. No i właśnie do tego zmierzając, to Fryderyk i Aleksander nie są ci bliscy. Ani brat, ani kuzyn, ani ten no przyjaciel można by powiedzieć, ale nie aż tak, nie. Pozostali przy domu jutro. Przychylawszy się bokiem przy drzwi, Marta pochyliła się nad uchem pracodawczyni i coś szeptała.
Jak to nie przyjedzie? Niemożliwe. Jego siostra w szpitalu. Mam w nosie siostrę i szpital. Zadzwoń do pana Antoniego i powiedz, że ma u mnie być dziś wieczorem. Powiedz mu, że chodzi o testament i nie ma mowy o zwłoce. Jak mogę zmienić testament bez mojego notariusza? Wartość usunęła się do halu, a poirytowana Aneta wzięła kieliszek i upiła spory łyk. <coughs> Co robić? Uspokoić cię, nie mieszać się. Koje. Ciociu, dobrze się czujesz? Czekam na swojego notariusza, on mnie zawodzi, a po raz pierwszy od 15 lat. No widzisz, jeden wieczór nic nie zmieni. Nie martw się. Nie rozumiesz, zamierzam wprowadzić zmiany do testamentu i wszyscy... Nagle omiotła badawczym wzrokiem cały stół i zatrzymała spojrzenie na tobie. Przy okazji, co możesz mi powiedzieć o swoich planach małżeńskich? Nie mam męża, a nie mamy chyba chłopaka. Może mam? Nie wiem. Zaraz się okaże. Zamrugała i gwałtownie starając się zabrać do kupy, rozbierając się myśli. Przy okazji, czego testamentu? Ciociu, coś ty tam wymyśliła. Nic nie byłoby dla ciebie dobre. <laughs> Ciociu, porozmawiamy jak dorośli ludzie. Znowu decydujesz za mnie. Porozmawiamy jak dorośli ludzie. Logika. <laughs> Znów chcesz korzystnie sprzedać mnie za mąż? Boże, dlaczego zaraz sprzedać? Aha, czyli nie mam ani chłopaka, ani męża, anikolwiek nic. Aha, okej, nie spotkałam się też z nim. Przynajmniej można wiedzieć, nie? Okej, dobra. No, sprzedać. No, bo ty taka jesteś chyba. Nagle poczułaś, jak wszyscy popatrzyli na ciebie z ciekawością. Ciotka także to zauważyła i wzięła cię za rękę. Wyjdźmy. <coughs> No, wszyscy na mnie już patrzą. Co powiem? Solidnie. Oj, przepraszam, moja siostra opuściła telefon. Przepraszam. No. Solidnie drzwi do salonu zagłuszały prawie wszystkie dźwięki. Podbiegając, totalnie westchnęłaś. Ciociu, co się dzieje? Słyszałam dziś słowo spadek więcej razy niż w całym zeszłym roku. Nie aż tak tyle razy. Sępy. Jak sądzisz, po co tu się zbierają co roku? Wszyscy czekają, aż wreszcie wyjawię, komu z was dostaną się moje pieniądze, kiedy zdechnę. Ej, no nie bez przesady, no zdechnę, no. Ciociu, no. Ciociu, to nie tak.
To nie tak. Wszyscy cię kochamy, wiesz przecież. No właśnie. Skierowała na ciebie pełen czułości wzrok i westchnęła. W każdym razie wierzę, że ty taka jesteś. Że ty taka nie jesteś. Więc Marika, chcę, żebyś jak szybciej wyszła za mąż. Jezus Maria, będziesz mi teraz tu może wyjść za mąż, wyjść za mąż. Co, może od razu kogoś znajdę bezdomnego czy jakiegoś przechodnia i wyjdź za mnie. Tego chcesz? Bo mogę to zrobić. Jeśli ci to da na korzyść. Co znów? Myślałam, że już mamy za sobą tę dyskusję. No właśnie. Marika, wiesz przecież, że chcę tylko twojego dobra. Masz osobliwe pojęcie o tym, co znaczy dobro. Moim zdaniem <coughs> to po pierwsze możliwość wyboru swojego sposobu życia. Lepiej w ogóle pozbawić cię spadku, żebyś po mojej śmierci nie przyszła za kogoś, kto chce moje pieniądze. A ty co teraz, jak nie za mąż mi gadała, tylko to teraz będzie mi gadała o pieniądzach? Wiesz co? Mam zarąbistą plus 500 punktów. No. Uważasz, że wcale nie znam się na mężczyznach? Tak? Tak? Chyba tak uważam. Więc tak. Zdecydowanie tak. No, włożyłam w ciebie tyle sił i pieniędzy, Marika. Nie mogę oddać ci pierwszemu lepszemu. Ja pierdzielę. Przed chwilą gadałam. Wyjdź jak najszybciej za mąż. Powiedziałam, <clears throat> że jak chcesz, to mogę ożenić się z pierwszych z ulicy. A teraz nie sprzeda mnie pierwszemu lepszego. No co za kobieta. Wydaje mi się, że mam prawo decydować, co będzie działo się z moimi inwestycjami. I ona tylko pieniądze, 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 inwestycje, inwestycje, inwestycje. Pieniądze, inwestycje, czyli jestem dla ciebie tylko inwestycją. No, wiem. A ja myślałam, że jesteś moim jedynym bliskim człowiekiem. Racja. Ciocia umilkła w jej oczach. Pojawiła się prawdziwego, nieskrywanej poczucia winy. Kochanie, ja nie to miałam na myśli. Co robić? Pogodzić się z ciocią, iść do swojego pokoju. Pogodzić się, no. Ja też nie mam tego. Pogodziłaś się z Anet, zanim poszłaś spać. Ja też nie chcę się kłócić. No. Odwróciła się w stronę otwartego okna. Odetchnęła <coughs> głęboko kilka razy, potem odwróciła się z powrotem. No wybacz, przesadziłam. No, też przesadziłam. Ja też, przepraszam cię. No, jak słodko się zrobiło. Wyciągnęła ramiona, a ty wciąż jesteś spięta. Podeszłaś bliżej i biła się. Zgoda? Jasne, zgoda. Ale chciałabym podyskutować o tym jeszcze raz, kiedy będę trzeźwa i nie taka zmęczona. Umowa stoi.
Ajajajaj. Zapukano do drzwi i wsadzona Marta wysunęła do środka głowę, aby oznajmić, że twoje rzeczy są już na górze. Ach, Marto, wszędzie możesz wsunąć ten swój długi nos. Rozluźniłeś się objęcia i ciotka zupełnie jak w dzieciństwie delikatnie porwała cię w dół. Mój tak słodka się lapi. Ajajka. Idź i prześpij się trochę. Spotkamy się przy kolacji, dobrze? Oczywiście. Ajajaj. <coughs> Przygotowaliśmy twój stary pokój, ale jeśli chcesz dalej w korytarzu są jeszcze dwa. Obejrzysz się, czy zostaniesz tutaj. Rzucę szybko okiem. La, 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 la. <coughs> Wiecie co? Wybiorę swój stary. Nawet jeśli tamte będą bogate, to i tak wybiorę ten. Okej. Wcześniej mieszkał tu pan Harris, a teraz postanowił przenieść się bliżej południowej części. O, na pewno nie będę spała tam, gdzie ten zły człowiek. Na pewno nie. O nie, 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 nie. Na pewno nie. Jeszcze jakieś zasadzki mi powstały. Chyba zwariowałem. Będę mieszkała, kurde, w jego pokoju. Odpada ta decyzja. Dobrze, aha, nie jestem żadna. Z widokiem na ogród. <laughs> Bardziej jasny i wsunięty na południe widać stąd nawet wschód słońca, jeśli stanie się tu przy oknie. A kogo to był pokój? <laughs> Był to pokój oczywiście bardzo przyjemny. Poproszę Oswalda, żeby z korytarza takiego pokoju jej odnieść. Na pewno nie Harry. A w ogóle tutaj nie jest 104! 27. Na pewno nie będę. Mówię, zatrzymam się tutaj. Mój stary <coughs> wspaniały pokój. No, Marta skinęła głową z łagodnym uśmiechem. Nie ma nic lepszego od starego, dobrego łóżka, tak? No cóż. No cóż. No cóż. O nie. O nie! Palce przyjechałem. Przebrawszy się szybko i wziąwszy przyrząd do pod kołdrę. <coughs> Kołdrę i nagle przypomniałeś sobie wydarzenie na podjeździe. Jezus. Dzień jakiś taki nieudany. Pokłóciłam się z ciocią, wystraszyłam zasłony w oknie. Straszyłam? <coughs> Ty wystraszyłaś zasłony w oknie. Okej. Albo się starzeje, albo ci cinieje. Najważniejsze to nie zacząć znowu lunatykować. Ona lunatykuje? Z tą myślą spadła i wstała. Wesel. Wesel. Wesel.
Ech, no, o, będziesz robić, jak ci mówię. Wszystko ma być tak, jak chcę. Kupiłam cię, słyszysz? Jezu, przecież się kłóciliśmy. Co jej teraz wstąpiło? Mamo, gdzie jesteś, mamo? Co z jej? Zabiłaś swoją matkę. Zabiłaś ją i mnie też zabijesz. Co ci wstąpiło do tego pustego kła? Ciociu, nie, nie zabiłam, nie zabiłam. Co jej wstąpiło do buła? Przecież byłam przed chwilą, spałam, a teraz nagle jej coś strzeliło do łba. Ty ją zabiłaś, tylko ty. Gdyby nie ty, nie siadłaby za kierownicę. Mamo, mamusiu. I mnie też zabiłaś, Marika. Poczułaś, jak twoje ręce popychają miękkie, puszyste ciało cioci. Ze straszną mieszaniem psiego skowytu i nieopowionego chichotu Aneta upadła w dół. Padła powolutku jak piłka, ale kiedy jej kark uderzył w stół, czaszka nagle pękła na glebę. Nie chcę tego widzieć. Takie fujka. Padła na ziemię z miękkim chrzastem i stamtąd przed nocami wciąż chichotała. Krzyknęłaś, łapiąc się za własną głowę, próbując założyć powieki z powrotem. Właśnie, zabiłaś mnie, a teraz ją? Ty wszystkich zabijasz. A, o co chodzi tu? A czego chcesz? Chcesz, żebym zdradził ci sekret? Nie! Co to było? To był sen? Rzuciłaś całym ciałem, o mało nie spadając z łóżka i usiadłaś gwałtownie, naciskając dłonie do skroni. W uszach szumnie przed oczami była czerwona mgła. Która godzina? Ekran telefonu spokojnie pokazywał drugą 49. Miała chyba koszmar za niedługo trzecia, trzecia demonów. Trzecia godzina demonów. Mówi się, że o trzeciej w nocy dzieją się <coughs> duchy i demony. O 7 rano dzieją się anioły i Jezus, tak opowiadają. Zawsze się dzieje coś o trzeciej złego, a o 7 dobrego. Niby tak jest, ale nie wiem, czy wierzyć w to. Jak myślicie, napiszcie w komentarzu. Ekran telefonu, okej, to przespałam kolację? Bogowie, jaki wstrętny sen. Muszę go leżeć. Ona pewna coś chyba złego, nie? Intuicja. Zacisnęłaś palce na pościel, próbując uspokoić oddech. Co się stało albo stanie? Coś się stało albo stanie? Coś strasznego. Drżąca nieco ręka namacała szklankę z wodą na szafce. Wypiłaś łyk, poczułaś się nieco lepiej. Trzeba iść do cioci, może jeszcze nie śpi. Zdecydowanie wstałaś i zachwiawszy się nacisnęłaś klamkę. Ciii.
Dodam do sypialniczki była ci tak może nawet lekko się uspokoiłaś. Znowu moja siostra hałasuje. <coughs> Mam nadzieję, że nie będzie słyszeć. Chciałaś zapukać do drzwi, otworzyły się, gdy tylko musnęłaś je nóżkami palców. <coughs> Ciociu, śpisz? Panująca w pokoju cisza była <coughs> przepraszam, absolutna. Ani dźwięku, ani oddechu, nagle poczułaś lęk. Co to za zapach? Światło z holu niemal nie przenikało do środka i przeszłaś kilka kroków wzdłuż ściany, aby włączyć lampę. Krew! Nie lubię oglądać krwi, a jeszcze nagle, jeszcze nawet w grze nawet nie lubię. O Jezu, zmienił mi się znowu głos, czekajcie. Dajcie mi chwilkę, zaraz to naprawię i zrobię. <coughs> Dobra, lepiej. A kiedy w pokoju pojawił się wielko półkrąg światła. Raz. Dobra, nieważne. Kto to? Ciocia? Czyli to, co jej śniło, było prawdą. Czyli to, że zapobiega to coś złego, to racja. O boska! Boziu, Jezus Maria, ciociu, ciociu Anetę. No, <clears throat> padłaś na podłogę brudem kolana krwią i wzięłaś na ręce bezwładną głowę. Potylica! Ma rozbitą potylicę. O Jezu. Nie wiem, co to znaczy. Co tu? Aaaa! Na pomoc! Baśka zabija panią ratunku! Nie, nie, to nie ja! Co? Nie, nie, nie! Oj, koniec. <coughs> Koniec. Dzisiaj ten jest trochę krótszy odcinek. No, więc żegnam się z wami, ozięblę. Zaraz wstawię następny odcinek. <coughs> Tak jak obiecywałem. Nie wiem, nie pamiętam, czy mówiłam o tym. Ale wstawię drugą część całą. I czekajcie, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!